Szczęść Boże, cześć. Trzecia niedziela Adwentu, niedziela radości, niedziela Gaudete. Ja Was serdecznie witam z Kołobrzegu, z parafii Miłosierdzia Bożego, gdzie od dzisiaj do wtorku głoszę rekolekcje. I chcę razem z Wami, tak jak każdego dnia adwentowego to robię, wołać do Boga S O S. Panie przyjdź, Panie ratuj, bo giniemy, bo nam źle. I On przychodzi. Przychodzi ze swoim słowem, a w tym słowie przychodzi On. I dzisiaj Pan Bóg przez swoje słowo mówi do każdego z nas, że jest misja. Mówi nam to przez proroka Izajasza, który mówi: Duch Pana Boga nade mną, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie. Mam misję do spełnienia, żeby ubogim głosić dobrą nowinę, jeńcom wyzwolenie, a smutnym radość, aby obwoływać rok łaski, pojednania, jedności, darowania grzechów, darowania win, darowania wszelkich długów, tego wszystkiego, cokolwiek mi jest ktoś dłużny, albo czegokolwiek ja jestem dłużny. Mam to obwieszczać. Mam obwieszczać, że jest zbawienie, ale to nie ja jestem Zbawicielem, to nie ja jestem Mesjaszem. O tym nam dzisiaj pokazuje, o tym nam wskazuje i daje ten przykład Jan Chrzciciel, który nie jest słowem, ale jest głosem, nie jest światłością, ale jest ten, który świadczy o światłości, który działa w Betanii, w domu świadectwa, bo to oznacza to słowo, ta nazwa tej miejscowości, dom świadectwa, daje świadectwo. I tą misją jest dzisiaj świadectwo. Świadectwo, które objawia się dzisiaj w radości, w uśmiechu. Święty Jan Bosko kiedyś powiedział, że smutny chrześcijanin to żaden chrześcijanin. A inny święty, którego już nie pamiętam dokładnie, chyba to święty powiedział, że największym egzorcyzmem, jaki mamy, to jest uśmiech. Że diabeł najbardziej boi się uśmiechniętych chrześcijan. I dzisiaj, kiedy mamy mówić o Bogu w tą niedzielę radości, kiedy mamy się ucieszyć, dlatego że Boże Narodzenie jest już blisko, ale przede wszystkim Bóg jest blisko. Przychodzi, ale jest blisko każdego z nas, jest w Kościele, jest w sakramentach. To mamy mówić, świadczyć o tym naszą radością, nie smutkiem, nie narzekaniem, nie jątrzeniem. Dzisiaj święty Paweł nam powie w drugim czytaniu, w każdym położeniu dziękujcie. Cokolwiek przeżywasz, cokolwiek w twoim życiu się dzieje, w tym momencie wydarza, to umiej Panu Bogu podziękować, powiedzieć dziękuję Ci za to, Boże. Ucieszyć się tym, przyjąć to z wdzięcznością. Nawet kiedy Ci jest ciężko, nawet kiedy tego nie rozumiesz, to umiej to Panu Bogu podziękować, bo to jest źródłem prawdziwej radości. Wdzięczność. Nie oczekiwania, nie rozczarowania, ale wdzięczność.
Dzisiaj więc siejmy tą radość, uśmiechnijmy się dzisiaj do siebie przed Kościołem, w naszych domach. Jak wyłączysz ten odcinek, uśmiechnij się do osoby, która jest może obok ciebie, którą dzisiaj spotkasz pierwszą. Powiedz jej dzisiaj dzień dobry, powiedz dzisiaj coś dobrego, doceńmy siebie nawzajem, bo to jest nasz apostolat, bo to jest nasza misja, bo to jest nasze posłanie. Boga głosi się życiem, najmocniejszym kazaniem to jest nasza codzienność, nasza postawa. Nasze oczy czasem są tą największą, najmocniejszą amboną, przez którą Pan Bóg chce przemawiać przez nas do tych ludzi, których spotykamy. Życzę Wam dobrej niedzieli, radosnej, pogodnej, pełnej radości, uśmiechu. Po prostu się dzisiaj uśmiechnij od ucha do ucha, w kącikach ust. Niech pojawi się uśmiech, niech zniknie smutek, dlatego że Bóg jest blisko Ciebie. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia jutro w kolejnym S O S.